Witam, moi drodzy. Bohaterami naszego dzisiejszego odcinka będzie klucz dynamometryczny, zestaw do naprawy gwintów, kawał żelastwa aluminiowego, takiego ze złomu przyniosłem, śruba M10. I teraz o co chodzi? Będziemy naprawiać gwint. Zrobimy sobie takie testy. Tu mamy gwint dziesiątkę, śrubę mamy 8,8. Gwint tutaj fajny, czyściutki. Także spróbujemy kręcić oryginalny gwint kluczem dynamometrycznym. Ile taki gwint oryginalny nam wytrzyma, a ile nam wytrzyma gwint po naprawie. Także klucz dynamometryczny mam ustawiony w tej chwili na 60 Nm i jedziemy. Mam nadzieję, że to nie jest za dużo na dzień dobry. Może być za dużo. Kurczę, popuszczę go troszkę. Nie chciałbym zaraz na dzień dobry zerwać tego gwintu. Dobra, 40. 40 Nm, a później będziemy dokładać. O kurde, już go zerwałem. Ajejejejejejej. Dobra. Za szybko. Za szybko to poszło. O, widzicie, gwint poleciał. Ujmniemy mu troszkę podkładek. Jedną podkładkę mu ujmę i spróbujemy na tej drugiej. Jeszcze za dużo.
Zniszczone przez powódź Głuchołazy w najbliższy piątek odzyskają most. Szczepienie przeciwko koronawirusowi wystawione są od piątku, informuje resort zdrowia.
Nie, no dobra, 30 Nm. Dobra, 30 Nm i teraz dokładamy.
Opieki Zdrowotnej i apteka, które zawarły umowę z Narodowym
Dramat poszkodowanego w wypadku Krakowa ma poparzoną ponad połowę powierzchni instalacji do przetwarzania plastikowych odpadów w czerwcu zeszłego roku.
Dokładamy 6 Nm.
38-latek nie może pracować ani nawet starać się o odszkodowanie.
Dobra. 36. Jedziemy dalej.
Nie wydaje wypadkowy i ja nie wiem, co dalej robić.
40.
Nie.
A do czego on jest potrzebny, jeszcze wyjaśnię.
Potrzebuję protokół wypadku, żeby ja otrzymał ten zasiłek rehabilitacji. Jeśli
Dobra, 40 wytrzymuję.
będzie tego protokołu wypadku, nie ten zasiłek.
42.
Niestety takie są konsekwencje Anna Szaniewska, rzeczniczka ZUS-u w Krakowie.
Poszedł. Poszedł. Dobra, jesteśmy 42 Nm. Nie ma o czym mówić. Gwint zerwany. W aluminium, no to nie ma tu w ogóle dyskusji. Ohoho, nawet wykręcić nie idzie teraz.
Swojej
Teraz zobaczymy, ile nam ten gwint wytrzyma po naprawie. Przeprowadzimy naprawę. O, widzicie, o.
Ojej, to będzie dramat dopiero.
Gwint nam wyszedł. I teraz tak. Zestawik, w moim przypadku v-coil, popularnie nazywany helicoil. Oryginalny taki zestaw jest bardzo drogi, ale jest dużo zamienników typu Yato i innych za stówkę, tam góra półtory taki zestawik od 5 do 12 spokojnie sobie kupicie. Nawiercamy. Ach, kurde.
Dobra. Gwintowniczek, a nie ma pokrętła. Dobra, pokrętło sobie musimy wziąć swoje. Dobra, gwintujemy. Teraz bierzemy taką sprężynkę. W zestawie takie mamy. To tutaj dmuchniemy troszkę. Dobra. Tu jest taki języczek. O, i tym języczkiem dajemy do spodu. Tu to pokrętło mamy, o, i sobie kręcimy. Jedni to wkręcają na kleju ale ja wkręcam normalnie bez kleju. Pewnie ja bym gdzieś tam w traktorze robił czy coś. Mamy wybijak. Musimy wybić. No i tu jest u mnie problem teraz, bo sobie, kurczę, złamałem wczoraj młotek. O, poszło. Dobra. Wydmuchnęło. O. No i teraz dajemy tą naszą śrubę, którą żeśmy tutaj wykręcili.
Zobaczcie, kręci się fajnie. No i teraz próba. Klucza nie przestawialiśmy. Może cofniemy troszkę. Cofniemy o, a powiedzmy 5 Nm. 5. Dobra. Dobra, widzicie? Chodzi. I dokładamy piątkę. Dobra. Widzicie? No i teraz jedziemy dalej.
Ale kompletnie nie wiem, jak to zrobić, bo nigdy tego nie robiłem. W związku
52. Będziemy po troszkę dokładać, no bo to wiadomo, no nie ma siły go zerwać, zerwie, nie? 52.
Szanujemy pogląd.
Zobaczcie, wytrzymuje już więcej niż oryginalny gwint.
Wypożyczyć mojego męża, ponieważ on pierze.
52.
O, jest. Firanki pierze to i dywan.
A idziemy na całość. 56.
Jak się nauczę, to może co piątek będę brał te firanki z kolegami.
Wpadnij do mnie.
56.
Sponsorem programu był producent oprogramowania Salveo Smart.
A, to już jest koniec. Nie, zobaczcie. 56 wytrzymał. W aluminium. No to co, 60. 60 Nm.
Teraz już będzie na pewno koniec. Nie! Patrzcie, 60 Nm. Przypuszczam, że już jest na granicy wytrzymałości. A po troszkę. 62. 62 Nm. 62. 63. 63 Nm. 64. Jest 64. Jedziemy dalej. 65. 65 Nm. 66. Wytrzymuję. 67. Jest jeszcze 67 Nm. 68. Kurde. 70. No patrzcie, 70 Nm. Aluminium. 70. No to co? Walniemy mu 72. Teraz już chyba jest po nim. Po nim. Także 72 Nm. A? Dobra, spróbujmy to wykręcić. Zobaczymy, jak to wygląda. O, nie wykręci.
A, wykręca się. Tak. Wyrwane 72 Nm. Tyle nam wytrzymało. To jest o 20 Nm, przeszło 20 Nm więcej niż oryginalny gwint. Także możecie sobie sami dopowiedzieć, jak naprawiać gwint, bo dużo ludzi po prostu gwintuje większy otwór, daje większą szpilkę, no ale bez końca nie można. No zobaczcie, tak, tutaj jest mało tego miejsca, o tak, tu mało. No ileż można tego nawiercić? Raz nawiercić, dziękuję. A tu naprawdę to już na siłę, no bo chcieliśmy to zerwać, ale 20 Nm dołożyć, no to jest bardzo dużo. To jest bardzo dużo na taką śrubę w aluminium, to jest naprawdę sporo. Uwierzcie mi, że na tym gwincie można by kręcić dużo, on się po prostu nie zużywa, bo kręcimy wtedy w tym momencie, w tej sprężynce całej. Zobaczcie, ona jest tak zaciągnięta, ta sprężynka na tej nakrętce, że nawet nie odkręciła się. Gdybyśmy to wkręcili jeszcze na kleju i zostawili, to to by było jeszcze mocniejsze. Także tak króciutko o naprawie gwintów. Jak ktoś ma taką potrzebę, naprawdę bardzo polecam ten sposób. Nie mówię, że koniecznie stosować V-coila, bo v-coil jest bardzo drogi. Za taki zestaw to trzeba dać ponad 600 zł. Ale tak jak mówię, za stówkę, 100 parę złotych naprawdę już można kupić porządny zestaw. Bodajże z Yato kosztuje tam gdzieś koło 120-130 zł, jak się nie mylę. <coughs> Także naprawdę robotę to robi. Także dziękuję za uwagę na dzień dzisiejszy. Do usłyszenia, do następnego. Hej!